To jest druga część programu Artyści Rynków. Jacek Brzeski, Polsat News, I Love Trading. W części drugiej, tak jak w pierwszej, Maciej Leściorz, Łukasz Wardyn, C M C Markets. Mówiliśmy tydzień temu o e, fantastycznych, bardzo dobrych wynikach Tesli na giełdach, e, euforia, w, jeśli chodzi o notowania e, tej spółki. Dlaczego mamy notowania aż tak bardzo rekordowe?
No, Tesla dość mocno rozpala w ostatnim czasie wyobraźnię inwestorów, wyobraźnię spekulantów. Faktycznie cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem. No już nawet ten ostatni tydzień pokazał, jak mocno może w ciągu krótkiego okresu czasu wzrosnąć kurs akcji. No a dlaczego? No przede wszystkim spółka cały czas dużo obiecuje, bo wyniki po raz drugi pojawiły się dobre, po raz drugi spółka wykazała zysk, ale to nie było koniecznym warunkiem do tego, żeby ona zyskiwała, jak pokazała już historia. Ale wydaje się, że spółka tak zyskuje dlatego, że ona w dalszym ciągu traktowana jest trochę w kategorii, tak zresztą mówiliśmy wcześniej o Uberze, trochę w kategoriach takiego startupu jeszcze dając, jest, inwestorzy dają czas na rozwój. No a ten rozwój faktycznie następuje. W ostatnim czasie pojawiła się fabryka w Szanghaju, która tutaj produkuje na rynek azjatycki pojazdy, wbudowana jest w Europie, w Berlinie, w Stanach Zjednoczonych też prężnie działa. Uber zapo- Tesla zapowiada produkcję około pół miliona pojazdów w roku dwa tysiące dwudziestym, także no tutaj na pewno są perspektywy dobre. Zresztą trafiła spółka w tym momencie na swój czas. Jest w tym momencie dość duży nacisk na promocję samochodów elektrycznych. Tesla była pierwszym tego typu producentem, pierwszym, która pokazała, że samochód elektryczny to nie musi być wózek do jazdy po polu golfowym, tylko może być samochód, który tak naprawdę w pełni konkuruje z pojazdami produkowanymi seryjnie przez największych producentów na świecie i nawet z tymi producentami, które produkują samochody sportowe, bo osiągi były bardzo dobre. I to zresztą było taki dobre z punktu widzenia czysto marketingowego i budowy samej marki krok, dlatego że Tesla do dziś kojarzona jest jako taki produkt ekskluzywny. Tak większość do tego produktu podchodzi. Ja tutaj widzę takie trochę analogie z, ze spółką Apple i produkcją iPhone'ów w roku dwa tysiące siódmym i iPadów. Dlatego, że też Apple był pierwszym producentem, który odważył się na, choćby za same tutaj patrząc z, z punktu widzenia iPada, na produkcję czegoś, co było zupełnie nowym. Wtedy się pukali wszyscy w, w czoło, patrząc jak to ma przyszłość, to jest po prostu duży telefon, po co używać dużego telefonu, skoro można używać małego. No a jak widać w tym momencie około prawie czterdzieści procent sprzedaży komputerów to są właśnie tablety. No i podobnie może być z samochodami elektrycznymi. W tym momencie już są dość duże takie naciski z różnych krajów, żeby właśnie iść w stronę elektrycznych. No i tutaj jest szansa na pewno na dalszy rozwój dla tej spółki.
Ale wiadomo, że na hasło Tesla reagują kapitały spekulacyjne.
O, i to, i to bardzo, bo jeżeli jest, to w dwie strony, i zarówno jeżeli chodzi o kupno i, i, i sprzedaż akcji. Jeżeli chodzi o kupno, to ja bym troszkę porównał ten szał związany z Teslą z, z Bitcoinem. Jakoś wydaje mi się, że to są podobni, podobni inwestorzy. E, no bo to już nawet nie można mówić o jakimś przewartościowaniu. Te, w tym momencie przynajmniej na to, co, co myślimy, że z Teslą się stanie przez następne dwanaście dwadzieścia cztery miesiące, to, to te wartości są naprawdę kosmiczne. E, można poczytać, czego oczekiwaliby jeszcze inwestorzy, żeby ten kurs dalej rósł. No, Elon Musk musi dalej obiecywać, dalej rozbudzać wyobraźnię i, i żeby inwestorzy byli przekonani, że to właśnie Tesla jest tożsama z tym, z tym transferem tej futurystycznej technologii na, na stary rynek samochodów. No i jest to na obecnym etapie trudna do zrozumienia inwestycja. Cały czas mówimy tutaj o tych kupujących. Zresztą odzwierciedlone jest to w wycenach i w rekomendacjach analityków. Tylko dwadzieścia procent rekomendujących mówi, zaleca kupno akcji Tesli. A teraz po stronie sprzedających, czyli otwierających krótkie pozycje, to jest też ciekawa sytuacja, bo jest to spółka z tych, z tych spółek o większej kapitalizacji, która jest najchętniej, gdzie najchętniej otwierane są krótkie pozycje. Jeżeli prześledzimy dwanaście ostatnich miesięcy, to pomiędzy dziesięć a trzydzieści procent akcji w, w obrocie było otwieranych z krótkimi pozycjami. To też powoduje, że w momencie, gdy pojawia się jakaś dobra, no do, dobra wiadomość, nie, nie bardzo dobra, relatywnie bym powiedział dobra wiadomość, no to jest jakieś kupno, to te krótkie pozycje panikują, zamykają się i kurs skacze jeszcze wyżej. Jest bardzo spekulacyjny papier i to zarówno po długiej, jak i krótkiej stronie rynku.
Elon Musk rozbudza wyobraźnię, ale czy rzeczywiście Tesla będzie kiedyś tam w przyszłości największą firmą motoryzacyjną na świecie?
No jeżeli patrzymy na kapitalizację, to jeszcze jest wprawdzie już za połową drogi, no ale jeszcze trochę zostało tej przestrzeni. W tym momencie największa pod względem kapitalizacji jest Toyota, ale Tesla już jest druga, także też jest niesamowite, że spółka, która tak krótko istnieje na rynku, pokonała producentów istniejących już od początku dwudziestego wieku. Ale pod względem ilości produkowanych pojazdów, no to jeszcze bardzo długa droga przed Teslą. Mówiliśmy, że pół miliona to jest cel. Natomiast najwięksi producenci, czyli numer jeden Volkswagen, produkuje Numer jeden Volkswagen pod względem ilości produkowanych samochodów. Produkuje około jedenaście milionów pojazdów, sprzedaje rocznie. Toyota numer dwa pod względem ilości sprzedaży około dziesięć i siedem dziesiątych miliona pojazdów. Więc tutaj są te różnice gigantyczne, także jeszcze przez długi czas z pewnością Tesla tyle pojazdów nie będzie produkowała i tyle nie będzie sprzedawała. Ale też to pokazuje właśnie tę ilość sprzedawanych samochodów przez tych największych producentów i samą wartość spółki, wycenę, kapitalizację, jak ta spółka jest przeceniona. Bo tutaj jeżeli patrzymy sobie nawet na wskaźnik wartości, ceny do, do wartości księgowej, no tutaj jest około dwudziestokrotnie przewartościowana ta spółka. No to, to też pokazuje ten charakter spekulacyjny, o którym przed chwilą Łukasz mówił.
Toyota da się wyprzedzić Tesli, jeśli chodzi o kapitalizację?
Pewnie jeżeli chodzi o kapitalizację, jak tak dalej pójdzie, to tak, tym bardziej, że widać, że cały przemysł samochodowy jest wyceniany według pewnych konkretnych standardów, parametrów. Nie dotyczy to Tesli. Zupełnie inaczej inwestorzy patrzą, patrzą na Teslę, więc jeżeli tak dalej będzie, to bardzo szybko Tesla, która będzie produkowała jeden procent globalnie wszystkich, wszystkich samochodów, może być największą spółką. Pytanie, czy, pytanie, czy Toyota byłaby w stanie za tą samą cenę sprzedawać samochody elektryczne, takie jak Tesla, ale pod swoją marką. I myślę, że nie. Myślę, że nie, że, że udało się Tesli zbudować markę, która jest właśnie tożsama z czymś dla kupujących, z czymś, z czymś zupełnie innym. Pytanie, jak długo to się uda utrzymać, bo to jednak nie jest rynek telefonów komórkowych dostępnych dla wszystkich. Teraz zresztą też bardzo podobnych. Tutaj konkurencja jest olbrzymia. Jeżeli Tesla chce, znaczy działa i chce, chce się promować jako samochód gdzieś w sektorze premium, no to ma olbrzymich konkurentów. Porsche, Mercedes, B M W i tak dalej. I, i w pewnym momencie, gdy ta technologia elektryczna jest względnie prosta i każdy z producentów już jakiś samochód tego typu wytwarza, czy nawet serię takich samochodów, więc oni są to w stanie zrobić. E, tylko im się to musi opłacać. W momencie, gdy to będzie opłacalne, albo gdy w ogóle będzie już taka zupełna zmiana trendu z samochodów spalinowych na elektryczne, to, to zaczną się, zaczną być dla konsumentów inne kwestie ważne, czyli Jak ten samochód wygląda, jaka może być personalizacja tego samochodu z zewnątrz, wewnątrz. Ci wszyscy producenci najwięksi świetnie sobie z tym radzą i mają cały, cały system produkcji, sprzedaży zorganizowany, dostosowany. Tesla tego nie robi. To, tam to jest, jest bardzo prosty system, nie ma, nie ma personalizacji. E, więc wygląda na to, że, że ci klasyczni producenci się wybronią. Zresztą sprzedaż, jeżeli mówimy o Toyocie, idzie fantastycznie, bo są, są bardzo duże wzrosty, szczególnie, szczególnie zysku netto. I nie biorąc pod uwagę sytuacji w Chinach, ale prognozy dla, dla Toyoty są dalej dobre. Wcześniej był plan na wzrost zysku o czternaście procent, teraz Toyota podała, że to będzie dwadzieścia pięć procent. Ale to nie zagwarantuje Toyocie, że będzie za rok numer jeden pod względem kapitalizacji.
Mówiliśmy już sporo o Volkswagenie, a jak w ogóle wyglądają europejskie spółki motoryzacyjne?
No, cały rynek motoryzacyjny w Europie niestety dość słabo wygląda. W ostatnim roku skurczył się o dziewięć procent, więc tutaj no, te perspektywy są dla spółek z branży motoryzacyjnej w Europie niezbyt optymistyczne, ale są optymistyczne dla Tesli paradoksalnie, dlatego że problemy branży motoryzacyjnej wynikają z samych przepisów unijnych. Sama Unia podkopuje tę branżę. Coraz bardziej wyśrubowane wymogi co do emisji spalin, te ograniczenia, które są wprowadzane, po prostu zabijają przemysł motoryzacyjny w takiej postaci. Coraz bardziej spółki motoryzacyjne muszą mimo wszystko, chociażby nie chciały, muszą dążyć w stronę właśnie samochodów elektrycznych. No a to jest pole do popisu dla Tesli. W tym tygodniu nawet pojawiła się informacja z Wielkiej Brytanii, Boris Johnson przekazał informację, że do dwa tysiące trzydziestego piątego roku w Wielkiej Brytanii ma być całkowita, całkowity zakaz sprzedaży pojazdów spalinowych, łącznie z pojazdami hybrydowymi, także tylko i wyłącznie przejście na samochody elektryczne. Więc myślę, że tutaj Elon Musk już w tym momencie może zacierać ręce, patrząc właśnie na, na rozwój tych samochodów. Oczywiście w tym momencie obserwujemy już to, że pomiędzy największymi koncernami w Europie dochodzi do konsolidacji. W grudniu została ogłoszona fuzja drugiego i trzeciego w Europie producenta, czyli P S A francuskiego i koncernu Fiat Chrysler. Tutaj to w najbliższym czasie zostanie ona sfinalizowana, no więc tutaj będzie wtedy też gigant. No i zapewne będzie większy nacisk również na te samochody elektryczne, o których dzisiaj tyle mówimy. No po prostu siłą rzeczy tutaj będzie trzeba pójść w tę stronę.
I na koniec wracamy do Stanów Zjednoczonych. Jak się miewają General Motors i inne stare spółki z tej branży?
Akcje są w trendzie General Motors horyzontalnym właściwie już od trzech lat. E, Mają się te, te stare Ameryka-, te star, starsi wytwórcy samochodów amerykańskich mają, mają się tak sobie, ale to też wynika z tego, że jednak sprzedaż samochodów na świecie mocno siadła, no bo w Chinach mówimy o, o spadku o jedenaście procent, a w Stanach Zjednoczonych o dwa procent, ale ten nominalny spadek to jest w dwa tysiące dziewiętnastym roku ponad trzy miliony. Więc to jest nominalnie mniej sprzedało się, mniej sprzedało się samochodów, jest większy spadek niż nawet w dwa tysiące ósmym roku, więc, więc to jest na pewno, na pewno słaby rok. I jeszcze tak, tak zamykając, no nie chce mi się wierzyć, że też ten spadek nie będzie dotyczył Tesli. Znowu mówię tutaj re-, relatywnie, że ten spadek globalny sprzedaży samochodów, że negatywnie nie będzie wpływał na, na sprzedaż samochodów Tesli.
Dojechaliśmy do końca. Maciej Leściorz, Łukasz Wardyn, C M C
Dziękuję.
Dziękuję.
Markets. To byli Artyści Rynków. Następni artyści w czwartek trzynastego lutego. Jacek Brzeski, Polsat News, I Love Trading. Do zobaczenia.